No hej, witam was w kolejnym odcinku. Tym razem połączymy gry logiczne z Huggy Wuggy. Mianowicie to będzie Huggy Stretch Game. Także zacznijmy. O co tutaj będzie chodzić, już wam tłumaczę. Mamy Huggy'ego, który ma pożreć swoją ofiarę. Znaczy przyjaciela. No, znaczy wiecie, o co chodzi. Dobra. No i na tym to polega. Są coraz to bardziej skomplikowane jakieś chyba, nie wiem, tak z 2-3 poziomy przeszedłem, żeby zobaczyć, co tutaj się dzieje. Coraz bardziej skomplikowane jakieś zadanka. No i naszym zadaniem zawsze jest zjeść tutaj człowieczka. Zobaczymy, ile zrobimy tutaj tak naprawdę, jak to się zwie, podejść, znaczy misji i stwierdziłem, że to będzie bardzo dobry pomysł połączyć i Huggy'ego, i grę logiczną. Także no, chociaż no w samym Poppy Playtime już było troszeczkę tych gier, znaczy troszeczkę logiki. Znaczy no logiki było bardzo dużo, jak się okazuje. Nie możemy go tutaj ściągnąć. Dobra. A więc idziemy, poczekaj, daj mi łapkę, daj mi łapkę, idziemy tutaj. To możemy puścić. A zobaczmy, czy tak nam coś pomoże. O, już mamy go. Dobrze, no. Będzie to, myślę, że dość ciekawe doświadczenie. Czyli tak, teraz musimy na pewno odblokować tutaj, tutaj. Wziąć to, to. Możemy puścić, iść tutaj, tutaj. I zrobimy z Huggy'ego. O właśnie, coś takiego, sprężynę. Dobra, myślę, że to jest dobry pomysł. Nie chcemy oceniać gry, a na razie jeszcze się nie znamy dobrze. Ło, kurczaczki. Czy ja czegoś nie zauważyłem? To jest tutaj coraz bardziej skomplikowane to wszystko. O. To może być naprawdę ciekawa gra. A zobaczcie, jak on się mocniej naciąga, to mu się tak dziwnie główka świeci. Czy mi się zdaje? Nie, chyba nie. Dobrze, myślę, że jest git. Myślę, że jest dobrze. O! A tutaj mamy po prostu teraz głową to sięgnąć. Aha, no okej. Czy jednak tam nic nie zniknęło? No i dobra, zobaczmy. Kolejne zadanie jest git. Oki. Mamy trochę tych zwycięstw. Ło. Wystarczyło jedną nogą zahaczyć. No oki. No oki, co chwilę mówię no oki. Już jest 10. poziom. Ej, dość sprawnie idzie. Myślałem, że troszeczkę dłużej to będzie schodziło, no ale jest jak jest. O, tutaj się niechcący zahaczyliśmy. I mamy kolejny level z głowy.
Co tutaj się dzieje? O kurczaczki. Aha, czyli to było tak. Myślałem, że coś tam będziemy musieli przesunąć, a to po prostu szło, żebyśmy nie szli w tą stronę. No okej. No i teraz zrobimy coś takiego. O. I dalej. Oki. Jest bardzo fajnie, myślę. Weźmy, rzućmy to. O. Bym wolał, żeby on tak się złapał. Aha, za mocno go naciągnęliśmy. <laughs> Dobrze. Czy jednak musimy tutaj polusować? Tak. Nie wiedziałem, że go można za mocno rozciągnąć. A jednak można. No dobrze. Tylko szkoda, że on już nie zjada tych przeciwników. Jakichś przeciwników. Tutaj nie ma przeciwników. Złapmy się tak. Tak, tak. I teraz głową na dół. Dobrze, i mamy to. 15 poziom. No coraz bardziej skomplikowane. Czekajcie, o. Musimy to zahaczyć. Złapmy się nogą tutaj, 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 tutaj. Dobrze, mamy to. O kurczaczki. A myślałem, że to będzie bardziej skomplikowane. A, <laughs> dobrze. <laughs> Za mocno rozciągnąłem Huggy'ego. No niedobrze, niedobrze. Ja tu mówię, że dobrze, a tu niedobrze. Dobrze. Żebyśmy tutaj nie przesadzili. Żeby Huggy nam przeżył. Dobrze, mamy to. 18 level już zaraz przed nami. No naprawdę, momentami coraz trudniej tu się zaczyna robić. Jeszcze pewnie później się pojawią jakieś tutaj jeżdżące piły czy coś takiego. Możliwe, bardzo możliwe. Dobrze, tak, tak, tak. No i możemy się pochylić. I jest git. Git good. Dobrze. To najpierw... Ała! Dobrze, muszę pamiętać. Nie rozciągamy aż tak mocno Huggy'ego. Ale możemy tym rzucić.
Możemy to tutaj wrzucić. Ej, Huggy. Nie przesadzamy. I mamy 20 poziom zaliczony. Dobrze, moi drodzy. Powiedzcie mi, jak wam się podoba ta seria. Myślę, że to jest coś ciekawego i Huggy, i rozciąganie, nie wiem, tutaj tego typu rzeczy. Pamiętajcie o zostawieniu komentarzu z opinią o grze, miłym słówkiem, łapką w górę, subika i widzimy się następnym.